Konnichiwa, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z cyklu o ramenie, a będzie to baza, czyli przygotowanie właśnie makaronu alkalicznego ramen. Zapraszam. Tak jak Ci na początku powiedziałem, przygotowujemy dzisiaj właśnie makaron alkaliczny ramen. Skąd w ogóle taka nazwa, że właśnie jest to makaron alkaliczny? Ano stąd, że mamy tutaj sodę, którą poddajemy temperaturze stu dwudziestu stopni przez godzinę i ona ze swojej postaci wodorowęglanu sodu zmienia się w węglan sodu, co nadaje temu ciastu, z którego będziemy robić makaron, nadaje taką fajną sprężystość, oryginalny smak i taką, jak to się mówi, śliskość na ustach. Tutaj na dwie szklanki mąki potrzebujesz jedną łyżeczkę właśnie takiej sody. Ja tu mam troszeczkę więcej, ale to możesz spokojnie przechować sobie później w lodówce. sto dwadzieścia stopni, mniej więcej sto piętnaście, sto dwadzieścia przez sześćdziesiąt minut. Wstawiamy to do piekarnika. Przygotowałem się dzisiaj troszeczkę wcześniej i właśnie taką sodę już tutaj przygotowałem. Włączamy moc pod kuchenką i zagotowujemy wodę. Woda się zagotowała, musimy ją troszeczkę doprawić. Dodajemy odrobinę soli. Wyłączamy moc. I do gorącej wody dodajemy tutaj właśnie sodę alkaliczną, gdzie już ona ma postać nie wodorowęglanu, tylko węglanu właśnie sodu. Dosypujemy ją tutaj do środka. Mieszamy, tak by wszystko się rozprowadziło. I teraz będziemy dodawać ciepłą wodę do mąki. Ja robię sobie zawsze takie wgłębienie, zaczynam od środka i energicznie mieszając dodajemy tej wody. Pamiętaj, nie rób tego ręką, ponieważ woda jest ciepła, żeby się nie poparzyć. I teraz całość energicznie trzeba wymieszać najpierw łyżką, tak żeby składniki się połączyły. Teraz jedziemy już ręką. Już ciasto w miarę dobrze wyrobione. Przerzucamy na blacik i teraz z dobre pięć minut ugniatania, tak żeby gluten, który jest właśnie w mące pszennej, się zglutenił jeszcze bardziej i był pyszny później. Ten przepis jest e, trochę czasochłonny, może nie jest pracochłonny, ale czasochłonny. E, dobrze jest go zaplanować sobie w weekend albo po prostu zrobić go etapami, dzień wcześniej wstawić tą sodę, e, bo później będzie musiał jeszcze makaron godzinkę sobie poleżeć, więc tak naprawdę oczekiwania masz dwie godzinki, a samej pracy dziesięć minut, może piętnaście. Makaron już dobrze zagnieciony, formujemy sobie kuleczkę. Cyk. Ciasto ląduje teraz do wilgotnej ściereczki, przykrywamy je szczelnie i odstawiamy, a gdzieś po prostu w kuchni w temperaturze pokojowej na godzinę czasu. Godzinka minęła, ciasto już właśnie się odprężyło i teraz czas, żeby przygotować właśnie makaron ramen z niego. Oczywiście możesz to zrobić za pomocą właśnie takiej maszynki, ale dzisiaj specjalnie dla Ciebie użyję kolejny raz wałka Sugar Lady. Dzięki, Sugar. Kroimy kawałeczek, hop. Robimy sobie na początek właśnie taką kuleczkę, podsypujemy odrobiną mąki, żeby nie przywarła i teraz pyk, dziewięćdziesiąt stopni, tak żeby idealnie wyszło nam kółeczko. Mąka na blacie!
I wałkujemy dość cienko, w zależności od tego, jaki lubisz też gruby makaron. Ok. Rozwałkowane, myślę, że taka grubość jest odpowiednia. Widzisz, ona jest mniej więcej na poziomie milimetra. Podsypujemy z góry mąką i tak jak z klasycznym makaronem zwijamy w rulonik. I teraz tniemy tu jak chcesz. Albo robisz je właśnie bardzo cienkie, albo średnie, albo grube. Ja dzisiaj zrobię dość cienkie. I teraz na koniec bierzemy tak do góry i wtedy te kluseczki właśnie rozdzielają się. I za chwilę gotuję makaron z całej tej porcji, czyli z dwóch szklanek mąki i dwóch trzecich szklanki wody wychodzi pięć takich dosyć sporych porcji, więc jak masz po prostu zrobić mniej, skróć te proporcje, na przykład do jednej szklanki, wtedy Ci wyjdzie około trzech porcji takich mniejszych albo dwóch solidnych. Woda wrząca, osolona, dorzucamy makaron i jemu dosłownie króciutko, myślę, że to będzie z trzydzieści sekund do minuty, w zależności od grubości. Musimy zamieszać i przelewamy. No i makaron, pierwsza porcja gotowa. Czas na spróbowanie. Piękny, sprężysty. Mm? Mhm. Super smakuje. Polecam Ci, żeby właśnie ten rodzaj makaronu używać do tonkotsu ramen, do bulionów ogólnie, ale oczywiście możesz też użyć tego makaronu właśnie do takiego smażonego mięsa z warzywkami z patelni. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, a wyjątkowo w komentarzach napisz pytanie na Q and A, co byś chciał się dowiedzieć o mnie. Tymczasem pozdrawiam Cię do następnego przepisu. Cześć!